Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj przedstawiam Wam nowości, które powinny zainteresować przede wszystkim osoby filmujące. Pokażę Wam jedną kamerę oraz dwie ciekawe lampy LED. Zaczynamy! Zacznijmy od kamery, która myślę, że będzie Was najbardziej interesować. Jest to model FX3 od Sony i w zasadzie jest to bezlusterkowiec A7S III w mniejszej, bardziej kompaktowej obudowie, która jest bardziej dostosowana dla osób filmujących. Już bezlusterkowiec A7S III był typowo aparatem nastawionym na film, ale FX3 idzie jeszcze dalej, jeszcze bardziej skupia się na tych rzeczach, które dla filmowców są istotne. Sam korpus jest wykonany bardzo solidnie, jest to magnezowy korpus, uszczelniony, wszystkie przyciski chodzą z takim przyjemnym skokiem, jest ich naprawdę dużo na obudowie, większość z nich możemy przeprogramować. No i nie ma co ukrywać, że nawet powiedziałbym, że ta jakość jest trochę lepsza niż w przypadku A7 od Sony. Na obudowie nie znajdziemy już wizjera elektronicznego, który był w bezlusterkowcach A7. Tutaj tego nie ma. Widocznie producent doszedł do wniosku, że filmowcy będą i tak korzystać z ekranów poglądowych, a nie z wizjera. Nie wiem, czy jest to dobre rozwiązanie, sami musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie. Jeśli wolicie mieć wizjer, no to tutaj pozostaje Wam A7S Mark III, który taki wizjer posiada. Zamiast wizjera w zestawie do FX3 znajdziemy taką rączkę, która jest bardzo wygodna, naprawdę przyjemnie się w ten sposób pracuje z kamerą. Dodatkowo na niej mamy cały interfejs audio, który ma dwa złącza XLR, więc możemy profesjonalne mikrofony do niego podłączyć. Mamy też specjalny uchwyt na mikrofon. Co jest dobre, no to to, że kiedy podłączymy tutaj mikrofon do tego interfejsu, to już nie musimy mieć żadnych kabli do aparatu, tylko bezpośrednio przez gorącą stopkę cała ta rączka komunikuje się z body i sygnał jest przesyłany cyfrowo do aparatu. W tej kamerze znajdziemy też aktywny układ chłodzenia. Mamy tutaj wentylator, który pracuje bardzo cicho, zupełnie go nie słychać. Musielibyśmy przyłożyć kamerę do ucha, żeby cokolwiek usłyszeć, ale nie mam żadnej możliwości, żeby mikrofony zbierały ten dźwięk, jest on tak cichy. Poza tym można go tak ustawić, żeby wentylator działał tylko kiedy nie nagrywamy filmu. Dzięki temu, że jest to aktywne chłodzenie, możemy kręcić w 60 klatkach na sekundę w 4K bez żadnego ograniczenia. Nie musimy się tutaj bać, że kamera zacznie się przegrzewać. No jest to na pewno duża zaleta w stosunku do konkurencji. Oprócz 4K w 60 klatkach, które nagrywane jest w 10 bitach, mamy też możliwość kręcenia 4K w 120 klatkach na sekundę ze wsparciem ciągłego autofokusa, co jest rewelacyjnym wynikiem. Jeśli chodzi o samo wnętrze aparatu, mamy tutaj 10-megapikselową pełnoklatkową matrycę, która oferuje bardzo dobrą rozpiętość tonalną, aż do 15 EV, a oprócz tego świetnie radzi sobie na wysokich czułościach. Myślę, że jest to zasługa tego, że ma ona mało megapikseli i dzięki temu te szumy są zdecydowanie mniejsze. Jeśli chodzi o zakres ISO, to jest to od 80 do 102 2400. Jest to ISO natywne, można je oczywiście jeszcze sobie rozszerzyć. Jeśli chodzi jeszcze o same tryby filmowe, możemy nagrywać w S-Logu, możemy nagrywać w HDR-ze oraz możemy nagrywać w profilu S-Cinetone, który był do tej pory zarezerwowany dla bardziej profesjonalnych kamer od Sony i oferuje bardzo ładne oddanie kolorów, szczególnie odcieni skóry. Wiele osób narzekało na kolory w Sony. Myślę, że tutaj w przypadku FX3 i nagrywania w tym profilu Cinetone nie będzie specjalnie problemu z odwzorowaniem barw i będziecie z tych kolorów zadowoleni. Jeszcze wracając do samego korpusu, mamy oczywiście odchylany na bok ekran. Ekran ma wysoką rozdzielczość, jest dobrej jakości. Mamy też lampki talii zarówno z przodu, jak i z tyłu, więc kiedy będziemy filmować, to zarówno osoba, którą nagrywamy, jak i my będziemy wiedzieć, że nagrywamy w tej chwili, patrząc tylko na sam korpus kamery. Na samej obudowie znajdziemy też w różnych miejscach gwinty, więc różne akcesoria można bezpośrednio do kamery montować, nie trzeba mieć jeszcze dodatkowej klatki. Jeśli chodzi o złącza, mamy tutaj duże złącze HDMI, co na pewno ucieszy osoby, które pracują z zewnętrznymi monitorami. Mamy też wejście oczywiście na mikrofon, na słuchawki, jeśli nie chcemy używać tego dodatkowego uchwytu. No i mamy wejście USB-C ze standardem Power Delivery, więc możemy sobie z powerbanka jak najbardziej doładować tą kamerę. Mamy też takie multi-złącze do różnych dodatkowych akcesorii od Sony. Same przyciski, tak jak mówiłem, są wygodne, duże. Tutaj na górze mamy też dźwigienkę do zoomu, więc kiedy używamy obiektywów z elektronicznym zoomem, no to możemy przybliżać, oddalać bezpośrednio z tego przycisku, albo możemy używać w ten sposób cyfrowego zoomu. Pozostałe przyciski są wygodne w obsłudze. Co ciekawe, mamy taki joystick, który jest ulokowany na górze kamery. Pierwszy raz się z tym spotkałem. Sama obudowa jest magnezowa, jest przede wszystkim bardzo kompaktowa. Nie ma co ukrywać, że taki zestaw, ja tutaj mam jeszcze podczepiony obiektyw 28-70 od Sigmy, ten nowy, kompaktowy, więc z takim zestawem mega przyjemnie się pracuje. Możemy go brać gdzieś w plener i mamy małe urządzenie, które oferuje świetną jakość filmu i sprawdzi się nawet na takich bardziej profesjonalnych planach filmowych. Jeśli chodzi o system autofokusa, mamy tutaj ponad 600 pól detekcji fazy. Jest to ten sam system co w A7S Mark III, czyli bardzo dobry. Wykrywanie twarzy, wykrywanie oka, śledzenie obiektu, wszystko działa rewelacyjnie. Ciągły autofokus w tej kamerze trzeba tylko chwalić i nie będziecie mieli z nim najmniejszego problemu, na pewno można mu zaufać. Mamy też wbudowaną stabilizację obrazu pięcioosiową, więc jak najbardziej z ręki można tą kamerą pracować, ale jest ona też na tyle mała i lekka, że zamontujecie ją też na jakiś gimbal albo nawet na jakiegoś większego drona. Mamy też dwa sloty na karty pamięci, pracują one zarówno w standardzie SD, jak i w standardzie CF Express. Co ciekawe, mamy możliwość nagrywania materiału wideo na dwie karty jednocześnie, więc możemy sobie robić od razu backup podczas pracy. Jest to świetne rozwiązanie, a nie każda kamera daje taką możliwość. To, czego zabrakło w tym modelu oprócz wizjera, to wbudowane filtry ND.
To znajdziemy w innych kamerach podobnej klasy. Tutaj w tym modelu niestety tego zabrakło, więc jeśli chcemy używać filtrów ND, no to musimy posiłkować się takimi standardowymi nakręcanymi filtrami. Ta kamera kosztuje ponad 22 tysiące złotych, nie jest to mało, ale też możliwości, które oferuje, są naprawdę duże. Mamy możliwość filmowania w 10 bitach na kartę, ale możemy wypuścić obraz w 16 bitach w RAW-ie na zewnętrzny rekorder. Sama jakość wykonania też jest bardzo dobra, więc już sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy lepiej dla Was wybrać A7S, który ma wbudowany wizjer, czy wybrać FX3, który jest bardziej wygodny w obsłudze dla filmowców, ale tego wizjera nie ma. Jeśli chodzi o wnętrze, to tak jak mówiłem, jest to praktycznie to samo. Jeśli chodzi o najważniejsze informacje o kamerze FX3, to by było na tyle. Nie traktujcie proszę tego materiału jako recenzji, nie miałem okazji jakoś intensywnie testować tej kamery w plenerze, więc jest to bardziej prezentacja produktu i takie moje pierwsze wrażenia. Bardzo chciałbym tą kamerę móc dłużej potestować i przygotować dla Was osobny materiał, ale niestety nie mogę tego obiecać. Zobaczymy, czy się uda. Jeśli chcecie, to oczywiście dajcie nam znać w komentarzu. Przechodzimy sobie teraz do lamp, które również sprawdzą się świetnie podczas nagrywania filmów. Pierwsza lampa, którą Wam dzisiaj pokażę, to Quadralite. Jest to model Thea 300 RGB Pro, nowy panel LEDowy o mocy 30 W. Sprawdzi się jako takie światło uzupełniające, wypełniające nam gdzieś cienie, albo jako główne oświetlenie, kiedy będziemy siedzieć blisko tej lampy. Sam panel LEDowy jest dobrze wykonany, jest po części wykonany z tworzywa, po części z aluminium. Z tyłu znajdziemy ekran, który ułatwia nam nawigację po menu. Trzy przyciski, jedno pokrętło, sama obsługa lampy jest naprawdę prosta. Ja ją teraz uruchomię. Szybko możemy przełączać się pomiędzy konkretnymi ustawieniami. Jeśli chodzi o same możliwości lampy, to mamy oczywiście możliwość regulacji płynnej jej mocy. Mamy tu też możliwość pracy w przestrzeni RGB. Mamy też wbudowanych 48 filtrów żelowych, więc możemy sobie po prostu używać tą lampę jako taką lampę efektową, na przykład w taki sposób jak ja z tyłu oświetlam sobie tło jakimiś tam małymi LEDami, to taką lampę w taki sam sposób możecie wykorzystać. Dodatkowo mamy wbudowanych kilka efektów typu jakiś popsuty telewizor, jakaś popsuta żarówka, lampa błyskowa i tak dalej, więc też na jakichś planach filmowych można sobie takie efekty osiągnąć. Tak jak mówiłem, obsługa jest bardzo prosta. Oprócz zasilania z sieci, z którego ja teraz korzystam, możecie też wykorzystać baterie. Są to takie często używane w lampach baterie NPF. Nie ma ich w zestawie, musicie sobie kupić osobno, ale kiedy mamy dwie takie baterie, to możemy sobie wtedy pracować bezprzewodowo gdzieś w terenie. Lampa ma CRI 95, więc tutaj o odwzorowanie barw nie trzeba się martwić. Mamy też zmienną temperaturę barwową. Lampa może pracować od 2800 do 8000 kelwinów. Lampą możemy sterować też bezprzewodowo za pomocą aplikacji na nasz telefon. Tutaj z tyłu na lampie znajdziemy kod QR, wystarczy go zeskanować, ściągnąć aplikację. Bezprzewodowo możemy zmieniać wszystkie ustawienia lampy, co jest naprawdę wygodną funkcją. Też fajna jest możliwość mocowania do niej różnych akcesoriów. Możemy mocować softboxy, ja ich tutaj nie będę rozpakowywał, ale są do niej dostępne takie dodatkowe softboxy. I mamy też możliwość dokupienia dodatkowych wrót, które pozwolą nam kierunkować światło. Wrota montuje się w prosty sposób, pokażę Wam to na przebitkach, żeby już tutaj teraz nie przedłużać, ale mamy w zestawie kilka takich małych śrubek i w szybki sposób możemy przykręcić wrota bezpośrednio do lampy. Lampa kosztuje 900 zł i oferuje dobrej jakości światło, dużo tych funkcji dodatkowych, bezprzewodowe sterowanie, więc myślę, że jest to ciekawa propozycja dla osób filmujących. Jest też dostępna większa wersja tej lampy. Linki do jednej i drugiej zostawiam Wam w opisie tego materiału. Kolejna lampa, którą chciałem Wam dzisiaj pokazać, jest to nanlite FS-200. Pokazywałem już Wam kilkukrotnie produkty od firmy nanlite. Uważam, że są to świetnej jakości lampy i myślę, że jedne z ciekawszych, jakie w tej chwili można kupić do filmowania. Dają świetnej jakości światło, są dobrze wykonane i niezawodne i jak najbardziej Wam je polecam. FS200 to jest nowy model, jest to dosyć mocna lampa, ma 240 W, możecie ją spokojnie wykorzystać jako główne oświetlenie na Waszych planach filmowych. Jest dosyć podobna do modelu Forza 200, jednak Forza 200 różni się tym, że tam panel zasilający mamy osobno, montujemy go sobie do statywu albo kładziemy gdzieś obok lampy. Możemy też do niego mocować baterię, więc może ona pracować bezprzewodowo. Tutaj nie mamy takiej możliwości, lampa pracuje tylko z sieci, a za to całe zasilanie jest zintegrowane bezpośrednio w lampie, dzięki czemu jest ona bardziej mobilna i wygodniejsza, bo nie mamy tego dodatkowego balastu osobno, a mimo wszystko nie jest ona dużo cięższa od Forzy 200. Wykonanie lampy jest dobre, jest ona wykonana z tworzywa sztucznego i z metalu, ale solidnie. Góra, dół, jak widzicie, jest taka bardzo przewiewna. Mamy tutaj też wentylator wbudowany, który pracuje dosyć cicho, więc tutaj o przegrzewanie się, myślę, nie trzeba się specjalnie martwić. Jeśli chodzi o mocowanie, mamy tu mocowanie Bowens, więc bardzo dużo różnych akcesorii, modyfikatorów można do tej lampy podłączyć. Mamy też tutaj na samej obudowie z jednej strony mocowanie do parasolki. Z tyłu znajdziemy dwa pokrętła oraz włącznik i to jest w zasadzie tyle. Lampą steruje się w bardzo prosty sposób. Mamy mały ekran, który ułatwia nawigację po menu. Mamy tu też wejście USB, które służy do aktualizacji oprogramowania lampy, więc możemy liczyć też w przyszłości na jakieś aktualizacje od Nanlite'a, które w jakiś sposób poprawią działanie samego urządzenia. Lampa ma CRI 98, więc odwzorowanie kolorów jest tutaj na bardzo wysokim poziomie. Świeci ona z temperaturą 5600 Kelvinów. Można oczywiście płynnie regulować jej moc. Mamy też wbudowanych trochę efektów, więc również tutaj możemy zasymulować jakieś działanie flesza, popsutej żarówki czy telewizora i wykorzystać to jako oświetlenie efektowe. Lampa ma też wbudowany odbiornik bezprzewodowy, więc można sterować nią za pomocą pilota. Lampa kosztuje 1400 zł, więc jest bardzo rozsądnie wyceniona. Myślę, że jest to jedna z ciekawszych propozycji na początek, jeśli chcecie zacząć przygodę z filmowaniem i szukacie mocnego oświetlenia LEDowego. Znajdziecie już ją na naszej stronie. Linki oczywiście zostawiam Wam tutaj pod tym materiałem.
Na koniec jeszcze krótka informacja. Na naszej stronie pojawiły się nowe adaptery od marki 7artisans. Mam tutaj dwa ciekawe przykłady. Jeden z nich to jest adapter, który umożliwia mocowanie obiektywów Leica do aparatów Hasselblad, a drugi adapter umożliwia mocowanie obiektywów Leica M do bezlusterkowców wyposażonych w mocowanie L-mount. Adaptery są bardzo dobrze wykonane, wysokiej jakości, myślę, że tutaj nie ma się do czego przyczepić. Są oczywiście też inne kombinacje, więc sprawdźcie ofertę adapterów 7artisans na naszej stronie. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie nam łapkę w górę. Oczywiście linki do produktów pokazanych w tym filmie zostawiam Wam w opisie tego materiału. Sprawdźcie też inne nasze filmy z cyklu Nowości w Notopstryk oraz sprawdźcie nasze recenzje i testy sprzętu. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Cześć!